Witajcie, witajcie moi drodzy. Nie wiem, czy uda mi się nakręcić ten film, ponieważ y, moja córka śpi za oknem i boję się, że może, mogę ją wybudzić, więc staram się mówić cicho. Y, o targu opowiem jutro. Teraz to już nie jest czas, żeby do niego wracać. Jestem zmęczona. Powiem tylko, że było bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Poznałam parę fajnych, ciekawych osób, ale tak jak mówię, będzie to wszystko jutro. Byłam też wieczorową porą na takim spacerku. Oczywiście <laughs> trasą śmietniczkową. Co znalazłam, to pokażę. Co kupiłam, też pokażę. Nam już część wiecie, bo już mówiłam. Ale na filmiku to zawsze troszkę inaczej wygląda. <clears throat> No, teraz odpoczywam. Nie wiem, ile ja zrobiłam kilometrów. Dzisiaj trzeba sprawdzić na moim krokomierzu. No, pokaż się, pokaż. trzynaście tysięcy sześćset trzydzieści osiem. Tak sobie dzisiaj y, przeszłam. Nawet nie wiedziałam, że tak dużo przeszłam. Nieźle, nieźle. Chyba chciałam dorównać Ani, bo też zrobiła trzynaście tysięcy dzisiaj. I cóż, no. Ale nie, to nie chodzi o konkurencję, rywalizację, tylko o zdrowie. Ja dzisiaj troszkę przesadziłam z fast foodami, więc trzeba było się gdzieś przejść, bo ja, ja innego sportu nie uprawiam jak spacery i świetnie się po nich czuję. No i tak. I też spotkałam znajomego ze starych czasów, jeszcze z czasów galerii. I nie poznał mnie. Ja mówię, że jak się kogoś nie pozna, to będzie bogaty. <laughs> No ciekawe, ciekawe. U mnie z tym bogactwem to tak troszkę na bakier zawsze, bo jakoś tak zawsze te, te jakieś większe finanse mnie omijały. Może czas zmienić ten trend, nie wiem. No zobaczymy. To pieniądze są ważne, bo pomagają w życiu codziennym, natomiast nie są najważniejsze.
Ja lubię też pomagać innym osobom, więc czasem jest tak, że mam w portfelu parę grosza i tak je rozdam jakimś bezdomnym, albo kupię im bułkę, albo coś tam. I te pieniążki gdzieś tam wydam. No. Nie wiem, o której zrobię filmik, bo rano jeszcze muszę załatwić parę spraw. Jak już to wszystko poogarniam, że tak powiem, to już troszkę mi się głowa uspokoi. No i tak zmęczona jestem, zmęczona jestem. Wstałam o trzeciej rano. Yy, tak nieraz sobie przypominam, jak ktoś mi napisze taki nieładny komentarz, że jestem pasożytem społecznym, że nie pracuję, do roboty leniu, weź się za, za pracę, weź się do roboty. No mam też takie komentarze niestety. Yy. Drogie panie i drodzy panowie, myślę, że czasem pracuję więcej niż niejedna pani w biurze. Robiąc dobre parę kilometrów, nosząc ciężkie rzeczy czasem, wstając wcześnie rano, tworząc, zajmując się domem, zajmując się kanałem. To jest mnóstwo, mnóstwo spraw, które trzeba po prostu logistycznie opanować. Trzeba mieć czas dla córki, trzeba mieć czas dla siebie, trzeba mieć czas dla domu, trzeba mieć czas na pracę. Dla bliskich, dla znajomych, dla was. To nie jest tak, że ja nie pracuję. No, ale dobrze. Dobrze. Nie będziemy się nad tym rozwodzić. No. Ja żyję po swojemu. Po prostu. Odkryłam, że duszę się wszelkiego rodzaju y, związaniach y, typu praca na etat, kto, gdzie ktoś mną rządzi, typu związek, w którym muszę się podporządkować.
Typu, że muszę zrobić coś wbrew sobie. To nie jest mój świat. I już na tyle się tak udało mi się zrozumieć siebie, że po prostu nie będę za tym podążać. Za tym y, zniewoleniem. Tak samo zniewoleniem może być telefon, telewizja, różne rzeczy, alkohol. Ja na szczęście nie mam jakichś tam nałogów, nie palę. Alkohol tak okazyjnie dzisiaj sobie piję, ale to tak właściwie świętuję ten targ staroci, że bardzo fajnie tam się podziało i że dałam radę, że, że się nie bałam ludzi. No i, i było dobrze, było dobrze. Czasem się właśnie zastanawiam, czy to, że stało jak się stało, że z, y, rozstałam się z moim partnerem, nie jest właśnie y, tym, co y, mnie postawiło na nogi. Że właśnie ten mój wolny duch potrzebował tej wolności, że inaczej funkcjonuje, że nie muszę brać odpowiedzialności za drugą osobę. Oczywiście biorę odpowiedzialność za moją córkę. No, ale ona jest dorosła. Już nie mogę jej wiele zabronić, właściwie niczego. Mogę ją tylko przestrzec, a i tak zrobi po swojemu. Także, no cóż, samo życie. Coś mówiłam jeszcze, ale telefon mi się wyłączył i <laughs> skasowało, znaczy się nie nagrało mi się część filmiku. Pokażę Wam mój mm, najnowszy projekt. Trochę się mm, nie komponuje kolorystycznie. To jest patera sklejona z kloszem. Klosz jest w kolorze bursztynowym, a patera jest takim musztardowym. Nie widać tego, ale świetnie wygląda z tym świeczką. Tak.
No. Jutro pokażę może w lepszej, w lepszym dziennym oświetleniu. No, co ja tam jeszcze mówiłam? Coś zaczęłam o karmie życiowej, ale nie wiem, w jakim kontekście wam mówiłam o tym, że... A nie, to może kiedyś indziej do tego wrócę, bo już po prostu nie mogę sobie przypomnieć, w jakim kontekście nawiązałam do tego. Ale to tam kiedyś. Siedzę sobie, o jakiś pan przyjechał chyba z wakacji. Z walizeczką idzie. No dzisiaj też widziałam parę osób, chyba zjechało, jest niedziela, więc pozjeżdżali z urlopów, z weekendów, wypakowywują walizki. No, wypoczęci, zrelaksowani, a jednocześnie smutni, że już musieli wrócić. No, takie życie, trzeba iść do pracy, trzeba robić swoje. To, co każdy musi lub lubi, lub chce. No i tak. Muzyczka też taka sobie fajna leci. Zaraz pewnie się rozłączy, bo drugi telefon mam słaby. <laughs> Chyba sobie odsłucham tą pierwszą część filmiku. O czym ja już mówiłam, a o czym jeszcze chciałabym powiedzieć. Bo gdzieś się zgubiłam w moich tematach i nie bardzo wiem, o czym już mówiłam, a o czym jeszcze nie. Nie wiem, ten telefon ma taką dziwną funkcję, że wyłącza się po pewnym czasie. Tak jakby robił przerwy, sekwencje w filmowaniu. Muszę sprawdzić, czy on jest jakoś tak ustawiony, bo jest to trochę niekomfortowe. Później muszę montować filmik z kilku części. Zaraz sprawdzimy, w czym rzecz. Przyjechała pani o pięknych, chyba rudych włosach kręconych, młodziutka. Pewnie z pracy, albo też z wakacji. Przed chwilą pan robił sobie kolację.
Ależ tu cicho i spokojnie. Uwielbiam ten mój balkon. Bardzo mi brakowało tego właśnie letniego posiadywania sobie na balkoniku. Powtarzam to już chyba któryś raz, ale to po prostu jest ciągle dla mnie zachwycające, że mogę tak sobie posiedzieć. A, muszę, muszę iść do zarządu albo tutaj porozmawiać z naszym aktywistą sąsiadem, ponieważ sąsiedzi z tego bloku naprzeciwko, tutaj jak tam te światła są, yy, ogrodzili sobie kawałek terenu. I podejrzewam, że nasz blok może zrobić to samo. A jakby blok był ogrodzony, to ja sobie bym mogła tu zrobić ogródek. Może już nie teraz, bo już lato się powoli kończy, ale w przyszłym roku można by było coś pomyśleć. No, to jest dobry plan. Nawet nie jakiś taki bardzo ambitny, tylko po prostu, żeby móc wyjść, posiedzieć. No jedynie mankament jest taki, że mieszkam na piętrze. Byłoby fajnie, gdybym mieszkała na parterze, żeby można było wyjść po prostu do ogródka. No ale i tak by było fajnie, jakby można było sobie ogródek zrobić. Kwiatki zasadzić, trochę ziół, tak żeby pachniało pięknie w maju, w czerwcu. Kto wie, co będzie w przyszłym roku. Czy będzie wojna, czy będzie pokój, czy będę zdrowa, czy mnie już tu nie będzie na tym świecie. Nic nie wiemy. Nic nie wiemy, moi drodzy. Ale marzenia można mieć. Trzeba mieć marzenia. To takie napędzające. Gdyby nie marzenia, świat nie ruszyłby z miejsca. Ktoś marzył, żeby latać i skonstruował samolot. Ktoś marzył, żeby pływać i skonstruował statek. Mityczny Ikar i Dedal latali wysoko. Ikar za wysoko, bo młody i się spalił i spadł, a Dedal wiedział, że nie można tak wysoko latać, bo się można spalić.
To jest inna interpretacja powiedzenia pycha kroczy przed upadkiem. No. Ikar myślał, że może się wznieść wysoko, pokonać niebiosa, dotrzeć do słońca, że może wszystko, mimo tego, że ojciec go ostrzegał i upadł. Niestety. No cóż, moi drodzy, życzę wam miłego tygodnia, żebyście byli spokojni, zadowoleni, szczęśliwi, zdrowi, żeby wam miło prze- przeszedł ten tydzień cały, żeby, żeby po prostu było wam łatwiej w życiu. Dostrzegajcie małe rzeczy. Zawsze wam to powtarzam i będę powtarzać. Wszystkiego dobrego. Dobranoc.